Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Nodebustera. Będziemy kontynuować naszą przygodę z poprzedniego odcinka. Nie mam chyba żadnych funduszy. Nie, dobra, mam trochę funduszy na upgrade'y. Zupgrade'ujemy. Plus 10% kryta. To brzmi całkiem spoko. Weźmiemy sobie te 10% kryta. Mamy jeszcze trochę niebieskich funduszy. Możemy za to sobie kupić potency, które zwiększa nas po prostu bazowy damage. Możemy sobie... Tutaj już mamy tą notkę na HP wymaksowaną. Tutaj leczenie przy ataku przeciwników i na nic innego nas nie stać. To lecimy. Testujemy prestiż czwarty. Co to jest za podłużny obiekt? Czy to są po prostu lepsze bomby? Nie, to nie są bomby. Nie mam pojęcia, co to takiego. Trochę nam brakuje HP-ków, trochę brakuje nam też chyba armora. Zwiększymy sobie trochę armor. Tutaj mamy jeszcze lepsze ulepszenie na armora. I zagramy sobie może jedną, dwie gierki na prestiżu trzecim, żeby pofarmić sobie materiały. Na prestiżu trzecim dawaliśmy sobie nawet radę. Okej, te strzały, które pojawiają się po zabijaniu przeciwników, robią nawet całkiem dobrą robotę. Pięknie. Za chwilę też powinniśmy dostać level. Ciekawe, czy w tym podejściu też dostaniemy level. Ale tak, czyszczenie przeciwników na trzecim prestiżu jest, no, przyznam szczerze, łatwiejsze niż na czwartym. Brakuje nam jeszcze... Damage wydaje mi się, że mamy nawet spoko, przynajmniej na początek prestiżu czwartego, ale brakuje nam jeszcze survi. Brakuje nam takich rzeczy właśnie jak armor, jak lifesteal, jak regen. O, no i wpadł pięknie level kolejny. Ciekawe, czy jakąś notkę, którą mogę kupić za level, już mam odblokowaną.
Aj, duży niebieski chciałem powiedzieć, ale teraz zniknął. Czy mamy coś, co odblokowujemy za expa? Tutaj. Większy rozmiar eksplozji. Całkiem ok. 200% spawn rate'u. Weźmiemy to. To może się przydać. Zwiększymy trochę jeszcze bardziej armor i zagramy. Jeszcze mogę sobie ulepszyć potencję, więc sobie potencję ulepszymy. I zagramy sobie jeszcze jedno podejście na tym prestiżu trzecim i potem już sobie przejdziemy na czwarty, już na, że tak powiem, pełnej. Okej, nie wiem, czy ten spawn rate, który kupiliśmy, te 200% faktycznie aż tak zwiększyło pojawianie się kwadracików. Nie odczuwam aż tak, że tak powiem, dużej różnicy. Chociaż może? Nie jestem pewien. Nie jestem po prostu pewien. Fajnie by było może sobie troszeczkę ulepszyć jeszcze magnes. Ulepszenie magnesu byłoby spoko. Wydaje mi się, że ulepszenie tych właśnie pocisków wystrzeliwanych przez umierających przeciwników, umierające kwadraciki też by było całkiem spoko. Okej, 3000 udało się wyfarmić. Co tu chcemy zwiększyć? Wydaje mi się, że nadal powinniśmy się troszeczkę skupić na armorze. Magnes sobie zostawimy. Magnes jest dość drogi. Pięknie, tego armora mamy wymaksowanego. Tutaj już kolejny. To jeszcze armor against bosses. Weźmiemy sobie ten cały zestaw. Zwiększymy sobie jeszcze to, czyli ilość armora względem tego, ile jest przeciwników na mapie. Z tym naszym zwiększonym spawn rate'em może to być dość przydatne. Czy umieramy? Nie. Nie dostajemy obrażeń za dużo.
Nice, nice, nice. Jesteśmy w stanie nawet troszeczkę przetrwać. Ciekawe, ile obrażeń zadam bossowi. Czy jestem bossa na tym prestiżu w stanie... Uj, nie, nie, już mało HP. Brakuje zdrowia. Jesteśmy w stanie dojść do bossa, ale za bardzo nie jesteśmy sobie w stanie z nim poradzić. Milestone'y. 5000 darmowego hajsu za milestone. Zwiększymy sobie pick-up range. 8 HP przy zabiciu przeciwników to jest spoko. I zwiększymy sobie tutaj ten armor. I zwiększymy sobie jeszcze ten armor względem przeciwników pojawiających się na mapie. Armoru mamy na razie tyle, że na początku fali nie otrzymujemy tak naprawdę żadnych obrażeń. Nasz armor robi robotę. Jestem zadowolony już z naszego survi, czyli z tego, jak długo jesteśmy w stanie w fali przetrwać bez otrzymywania jakiegoś dodatkowego damage'u. Jednakowoż sam nasz damage jest troszeczkę poniżej tego, gdzie chciałbym, żeby się znajdował. Fajnie, mamy bossa i nadal jesteśmy już jeszcze na full HP. Jak to sprytnie zrobię, to wydaje mi się, że tego bossika będziemy mogli zrobić. Ajajaj, nie zrobiłem tego sprytnie. Niestety, ale dużo nie brakowało. Zwiększymy może swój damage. Dodatkowy damage przeciwko bossom brzmi ok. Zwiększymy sobie potencjał, bo to jest inna waluta. Coś jeszcze mogę ulepszyć? Mogę ulepszyć swoje HP-ki i to by było tyle. I się mi wydaje, że jeżeli zrobimy to z głową, jeżeli podejdę do tematu z głową, to będę w stanie pokonać bossa tego prestiżu. Jednakowoż przed przejściem na prestiż 5 jeszcze tutaj sobie troszeczkę pochillujemy.
Pięknie. Jesteśmy też blisko levela, co mnie bardzo cieszy. Nie jestem pewien, czy w tym runie ten level dostaniemy, ale daleko do niego nam nie brakuje. Dobra, jest już bosik? Jest już bosik. O, bosik jeszcze jakieś obrażenia robi. Więc muszę tak do niego podchodzić, że uderzam i się wycofuję. Jest bosik zrobiony, tak jak mówiłem. Nie przejdziemy jeszcze na prestiż piąty. Ulepszamy sobie jeszcze trochę rzeczy, jeżeli chodzi o damage, jeżeli chodzi o survi, więcej HP. Przetestujmy prestiż piąty. Na razie sobie przetestujmy, ale wydaje mi się, że będziemy musieli wrócić na trochę jeszcze do czwartego, żeby zwiększyć nasz armor, zwiększyć nasze HP-ki. Pięciokąty. Pięciokąty się zamieniają w dużo mniejszych pięciokątów, okej. Jest i level up, tak jak mówiłem przy bossie w poprzednim prestiżu jeszcze tego level upa nie dostaliśmy, ale tu już tak. Czy ja powinienem się teraz skupić na obrażeniach naszych pocisków? Możliwe, że tak. Zwiększę sobie wielkość eksplozji jeszcze kolejne 15%. Tutaj mogę na to wydawać jeszcze levele. Zapomniałem. Nie wiem, co to jest ten cloak zielony. Nie wiem, jak to zdobywać. Możliwe, że to się odblokuje w kolejnych prestiżach. Plus 25%, 25 damage'u, czyli jest całkiem ok. To lecimy. Utrzymaliśmy się całkiem dobrze na tym piątym prestiżu. Więc jeszcze wokół niego, więc nie tyle jeszcze wokół niego, co po prostu skupimy się już na nim. Trzeba uważać, bo jesteśmy na skraju HP. Ajajaj. Dobra, czyli może faktycznie będzie trzeba na ten prestiż czwarty wrócić. Tak, wrócimy sobie na ten prestiż czwarty, przynajmniej na 1-2 rany, żeby sobie pofarmić trochę materiałów i popracować nad naszym survi, popracować naszymi HP-kami, nad naszym armorem, żeby dało się radę dłużej wytrzymać na tej mapce, na tym piątym już prestiżu.
Tutaj jesteśmy w miarę w stanie się utrzymać. Teraz muszę pamiętać o tym, że chcę używać moich punktów umiejętności za levele na zwiększeniu ilości pocisków wystrzeliwanych przez nasz kwadrat po zabiciu przeciwnika. Bo to całkiem fajnie pomaga w clear speedzie, pozwala nam zabijać kilku dodatkowych, szczególnie w early game przeciwników. Pyk, pyk, pyk. Dobra, już mamy fall off, jeżeli chodzi o damage. Za chwileczkę ten run pewnie się skończy śmiercią naturalną. To, ale udało się prawie 5K wyciągnąć. Jeszcze nam brakuje na to ulepszenie, szkoda. Ale tak jak mówiłem, popracujemy może trochę nad... Popracujemy nad survi w pierwszej kolejności. Jeszcze dodatkowy armor, ale mniejszy, bo ten dawał nam 6, a ten daje nam tylko 2. Mamy to wymaksowane, nice. A nie, to ma aż 20 leveli. Jest tańsze, ale ma 20 leveli. Więc spróbujemy sobie teraz znowu Breacha piątego. Trochę sobie zwiększyliśmy armor. Wydaje mi się, że będziemy w stanie tutaj o wiele dłużej wytrzymać. Okej. Wydaje mi się, że będziemy w stanie dojść do bossa, ale wątpię, że z bossem będę w stanie sobie poradzić.
Okej, tutaj kilka pięknie bomb się odpaliło. Ajaj, tak jak mówiłem, doszliśmy do bossa, ale sobie z nim nie poradzimy. Zainwestujemy dalej w tą notkę z armorem. I tutaj plus 5 armoru. Armor bajtowy. Pozbieramy te niebieskie waluty. Bo spróbujemy je troszeczkę pokolekcjonować na potrzeby ulepszeń tego ataku. I wydaje mi się, że będziemy musieli pomyśleć o kupieniu większego poziomu ulepszenia, które sprawia, że niebieskie figury geometryczne się nam pokazują. Nice. Teraz doszliśmy do bossa bez jakiejś większej... No, nie jesteśmy jeszcze tak wystarczająco. 24 niebieskie. Okej, jeszcze nam co nieco brakuje. Jeszcze nam co nieco brakuje. Tutaj jest strasznie drogie to ulepszenie. Więc zainwestujemy w ten Bite Armor i armor przeciwko... O, miałem nie wydawać niebieskich. Zapomniałem, że ten armor przeciwko bossom kosztuje niebieskie. Ale zwarzywiłem. Dobra, tutaj się udało coś aktywować. Wygląda na to, że warto te małe pięciokąty, że tak powiem, na nie polować po tym, jak ten duży pięciokąt się rozwali, bo dają całkiem przyzwoitą, z tego co widzę, ilość pieniążków. Okej. I już pojawia się tutaj, widzę, w rogu bossik. Jesteśmy też bardzo blisko levela. Wątpię, że tutaj uda nam się ten level wbić. Jak dużo obrażeń jesteśmy w stanie zrobić bossowi? Sporo, ale on nam zrobi tych obrażeń jeszcze więcej, niestety. Ulepszamy sobie jeszcze bardziej armor, potrzebujemy więcej survi i znowu podchodzimy do tego piątego prestiżu.
Teraz pytanie, czy chciałbym dalej pakować w ten armor, czy spróbować zaoszczędzić sobie trochę hajsu i zainwestować większy spawn rate dla niebieskich. Może zainwestujemy w ten większy spawn rate dla niebieskich, to może oddać. To szybciej wtedy bijemy sobie na przykład właśnie ulepszenia armoru przeciwko bossom, bijemy sobie szybciej ulepszenia obrażeń jako takich. Może faktycznie powinienem nad tym bardziej pomyśleć i skupić się nad tym. Na razie sobie tego bossa odpuścimy, nie będziemy go jakoś specjalnie targetować, bo nie wydaje mi się, że nawet jestem wystarczająco silny, żeby sobie z nim jeszcze poradzić. Niestety. Jeszcze 10 niebieskich kulek do ulepszenia damage'u nam brakuje, więc źle nie jest, ale możemy ulepszyć spawn rate niebieskich. I spawn rate niebieskich chciałbym bardzo ulepszyć. O, mogłem sobie, dostałem level, zapomniałem o tym. Mogłem sobie ulepszyć, zgubiłem słówko. Mogłem sobie ulepszyć ilość pocisków wystrzeliwanych przez mój kwadrat po zabiciu przeciwnika. To nawet nie jest chyba po zabiciu przeciwnika, po prostu po ataku. Uuu, burza idzie. Poważna burza idzie. Z tego pięciokątu możemy zarobić dużo niebieskich, jeżeli pozbędziemy się tych malutkich pięknie. Więc wydaje mi się, że teraz już będziemy mogli zainwestować w te ulepszenie, które zwiększa nam damage dość intensywnie. O, tej bomby jeszcze nie udało się. O, 57 z tego samego jednego runu. Nice. Jeszcze 3 na następne ulepszenie. 25 to już jest całkiem, całkiem. U, Milestones. Dodatkowa seta. I jeszcze coś. Dodatkowe 8000 czerwonych. Dobra. Jest to wymaksowane. To nam kosztuje... Nie wiem, z czego się dostaje jeszcze to zielone. Nie wiem, z czego dostaje się te zielone rzeczy. Co tu mamy? Mamy coś tutaj, mamy za SP, więcej pocisków. Mamy coś za level upa jeszcze do kupienia. Nie za level upa, tylko za fioletowe z bossa. Tutaj to jest całkiem spoko. Leczy nas za pół za każdy pieniążek, który podniesiemy. Jeżeli mamy tak duże pieniądze, zwiększymy sobie prawdopodobieństwo pojawienia się niebieskich jeszcze bardziej i zwiększymy sobie to. Teraz mamy 40% szans na to, że podniesiemy podwójne zasoby i zwiększymy sobie obrażenia może przeciwko bossom.
Dobra, ten regen może się przydać. Jestem ciekawy, z czego ten zielony resource możemy dostać. Czy teraz jestem wystarczająco silny, żeby poradzić sobie z bossem? To mnie ciekawi. Jest taka możliwość. Dość poważnie się zboostowaliśmy, na pewno jeżeli chodzi o damage. Czy jesteśmy w stanie przejść ten prestiż? Dobra, leczenie się przy pomocy podnoszenia właśnie surowców jest całkiem ok. Jeszcze czegoś tam brakuje. Brakuje nam trochę survi. Brakuje nam HP lub armoru. Kupimy sobie to. Kupimy sobie max HP. Bo im więcej mamy max HP, tym szybciej się leczymy. I zwiększymy sobie delikatnie armor i armor w zależności od ilości przeciwników w okolicy. I mi się wydaje, że ten prestiż teraz będziemy w stanie sobie przejść. Trzy bomby koło siebie. Niestety koło tych bomb nic nie było. No cóż. Pyk, pyk, pyk. Czy teraz będziemy w stanie przejść tego bossa? Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję, że ten prestiż będziemy w stanie sobie na spokojnie zrobić. Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tego bossa mamy w kieszeni. Tak, ten boss jest w kieszeni. I mamy zrobiony, odblokowany prestiż kolejny. Ulepszymy sobie to przeciwko bossom. Tutaj jeszcze jest dodatkowe 100%, nice.
Na to mnie nie stać, bo nie mam tych zielonych obrotów. Taka strzałka, nie wiem, co to robi. Zwiększymy sobie jeszcze bardziej trochę armor i to będzie na tyle. To też będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zbliżamy się powoli do 30 minut, więc sobie na dzisiaj odpuścimy. Zrobiliśmy już dwa prestiże i będziemy kontynuować naszą przygodę w kolejnym jutrzejszym odcinku. Za dzisiaj ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jak zwykle zapraszam do lajkowania, subowania, komentowania i wszystkiego tego, co algorytm YouTube'a tak bardzo lubi. Zapraszam Was też na mój drugi kanał, na którym dość regularnie streamuję. A za dzisiaj bardzo Wam dziękuję, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!